Na przełomie listopada i grudnia Instytut Wschodni Uniwersytetu Adama Mickiewicza zorganizował konferencję dotyczącą problemów Azji Środkowej oraz Kaukazu Południowego.
Udało się zaprosić gości z Warszawy zajmujących się polską pomocą rozwojową, zarówno praktyków z organizacji pozarządowych, jak i specjalistów, naukowców zajmujących się rozwojem na Kaukazie Południowym.
Problemów na Kaukazie jest wciąż sporo, a jednym z głównych są konflikty.
Да, это
Na tym terenie występuje bardzo dużo konfliktów, które są związane z różnymi czynnikami. Przede wszystkim są to konflikty w pierwszej mierze etniczne, między innymi konflikt karabaski, taki najbardziej znany. Po drugie są to konflikty, które związane są z rywalizacją pomiędzy, pomiędzy różnymi mocarstwami na tym terenie. Między innymi jest ona związana z rywalizacją o surowce energetyczne.
Konflikty są niestety dość silnie obecne na Kaukazie, jednak na szczęście specjaliści w przyszłość patrzą z optymizmem.
шанс всегда существует, потому
Jeśli chodzi o Południowy Kaukaz, to w najbliższej przyszłości rzeczywiście te konflikty będzie można jakoś zażegnać. Przede wszystkim dzięki temu, że wszystkie trzy republiki Południowego Kaukazu, Azerbejdżan, Armenia i Gruzja, są obecnie członkami Rady Europy i w związku z tym wzięły na siebie pewne obowiązki w kwestii rozwiązania tych konfliktów. I można się spodziewać, że wraz z tym, jak te kraje będą się demokratyzować, te konflikty będą mogły być stopniowo zażegnywane.
Konferencja odbyła się w dwóch blokach. Pierwszy z nich miał miejsce na końcu października, drugi wczoraj i dziś.
Organizatorem konferencji jest dzięki środkom Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach programu Polska Pomoc, zajmującej się pomocą rozwojową, jest Instytut Wschodni Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza.
Konferencja była również okazją, aby szerzej, wybiegając poza Kaukaz, spojrzeć na problemy wschodnie. Tutaj jednym z głównych tematów była kwestia Ukrainy.
Проблема в тому, що трансформація, яка відбувається в Україні, вона має певний термін.
Transformacja, jaka w tej chwili odbywa się na Ukrainie, musi minąć pewien okres, zanim ona zostanie zakończona.
І цей термін, принаймні сьогодні ще ми бачимо, що політична система доволі нестабільна.
Można powiedzieć, że dzisiaj cały czas jeszcze ludność Ukrainy jest w pewien sposób zarażona wirusem populizmu. Ale to, co przede wszystkim dzisiaj można zauważyć na Ukrainie, to fakt, że jest tam obecna konkurencja i swoboda słowa.
Населення ще вражено вірусом популізму.
I dzięki przede wszystkim tym czynnikom demokratyzacja będzie się posuwać dalej i na pewno nie od razu, ale w mniej więcej za pięć lat można się spodziewać stabilizacji w tym kraju.
І тобто ми маємо пройти певний шлях, ми маємо закінчити трансформацію, яка затягнулася. І ключовий, ключове, що є сьогодні в
Podobne konferencje, dyskusje panelowe i warsztaty interdyscyplinarne mają służyć ulepszeniu realizowanych już przez stronę polską projektów pomocowych przeznaczonych dla krajów leżących na wschód od naszej granicy.